Jak utworzyć podmiot wzorcowy w biurze rachunkowym w InsERT G T? Programy linii G T umożliwiają utworzenie podmiotów wzorcowych dla biur rachunkowych, które nie wchodzą do limitu podmiotów. Pierwszym krokiem jest utworzenie podmiotu. Wybierz nowy i podaj nazwę. Podaj numer licencji. Zaakceptuj warunki licencji oraz zapoznanie się z informacją o abonamencie. Zaznacz, że właścicielem jest biuro rachunkowe i wybierz OK. Trwa tworzenie podmiotu. Zaakceptuj informację o rejestracji. Przejdź przez kreator. Koniecznie w polu N I P wpisz dziesięć zer. W podmiocie z danymi wzorcowymi wystarczy, że w kreatorze uzupełnisz wyłącznie obowiązkowe pola. Wskaż formę księgowości. Zarejestruj program przez wpisanie numeru. Podaj dane swojego biura rachunkowego. Wpisz kod i wybierz dalej. Założony podmiot nie podlega rejestracji i nie wchodzi do puli liczby podmiotów, co jest widoczne w oknie licencji. Teraz pozostaje dokonanie niezbędnych ustawień w podmiocie wzorcowym, które będą wykorzystywane w podmiotach klientów. Przykładowo w rewizorze G T będzie to plan kont, definicje sprawozdań czy schematy dekretacji oraz konfiguracja systemu dostępna w administracji. Po skonfigurowaniu wszystkich ustawień podmiot wzorcowy jest gotowy. Teraz zamiast tworzyć podmioty klientów wystarczy, że skopiujesz podmiot wzorcowy w programie serwisowym. Zatem ustaw się na przed chwilą utworzonym podmiocie i wybierz kopiuj.
W polu Kopia wpisz nazwę podmiotu klienta, wskaż folder roboczy i zatwierdź dane, wybierając OK. Gotowe. Podmiot klienta został utworzony i posiada konfigurację z podmiotu wzorcowego. Uruchom program i wybierz przed chwilą utworzony podmiot klienta. Wybierz górne menu Podmiot, dane podmiotu. W pierwszej kolejności zmień N I P z zerami na N I P klienta biura i podaj jego dane w tym miejscu. Oczywiście po zmianie numeru N I P konieczna jest rejestracja klienta, masz na to sto dwadzieścia dni. Pamiętaj o podłączeniu konta InsERT, aby korzystać z wszystkich funkcjonalności programu.